Teraz powiem Wam o potwierdzeniach na kontynuację ruchu spadkowego, ponieważ w tym ruchu wzrostowym do tego POI na potencjalną kontynuację ruchu spadkowego cena utworzyła nam nową strefę popytową. Ta strefa popytowa zebrała nam płynność z tych dołków, więc jest dosyć ciekawą strefą. Może nie strefą o największym prawdopodobieństwie, ale o dużym prawdopodobieństwie. Dlatego jest ona właśnie kluczowa i w mojej ocenie zamknięcie się na interwale jednodniowym dzisiejszej, jutrzejszej świeczki poniżej tego poziomu, poniżej 50% tej strefy i, jak sobie zwrócimy uwagę, również poniżej otwarcia środowej świeczki wzrostowej, która była właśnie impulsem do zrównoważenia tego imbalansu na interwale jednodniowym. Jeżeli zamknie się świeczka na interwale jednodniowym poniżej tych poziomów, będziemy mieli tutaj świeczkę engulfing, która obejmie właśnie tę wzrostową świecę, więc już będzie to kolejny sygnał niedźwiedzi. Dodatkowo zaneguje to właśnie świecę